Jakąś psikusa, czy nie?
Chcesz koło przebić?
No. <laughs>
Dawaj. Chyba powietrze uciekło. Dlaczego moja broń nie była przeładowana?
Dobra, sprawdzę. Hmm.
A ja mogę tak broń w nieskończoność przeładowywać.
Ja nie wiem, czy coś...
I, t i, ta, opo i ta opona zaraz zniknie, czy...
Myślę... Nie wiem w sumie, czy w ogóle coś się stało, ale... <laughs> Myślę, że tak. No, czemu to musiało być jednoosobowe? <laughs> Bo w prawie idealnym stanie.
C P N blisko. Tu się, a tu się w ogóle na, na stacji paliwo kupi? Ty, tam jest jakaś koparka druga. Czy w lewo, taka żółta.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Czy to działa, czy to jest element otoczenia?
Ale gdzie? Czekaj, co ty mówisz?
Tam, no tam jest budowa po lewej stronie, zobacz.
No i? A widzisz koparkę gdzieś?
No?
<gasps> Jest, żółta.
No?
Nie zwróciłeś uwagi, w jakim kolorze tamta była, nie? To już ciemno, ciemno było, no.
Ciemno było, ciemno było właśnie. Czekaj, bo my tak chodzimy, a pod tę budowę, a to jest, wiesz... Przecież ktoś może na dźwigu równie dobrze siedzieć i nas kuźwa strzelać.
Nie, raczej na, na dźwig raczej nikt nie wejdzie. Łatwiej z niego spaść niż wejść.
Ciąg dalszy.
No to... Czy to do tego da?
Chyba nie.
Oj, nie, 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 chyba nie. A czy do tego? No to też nie.
To też nie. To jest
Mm, szkoda. Spadamy stąd.
taki parking, nic sprawnego, no.
I tak jest dość dużo pojazdów takich.
Mhm.
Mało z nich jest sprawnych, ale... Kurczę, no ten toolbox by się przydał, to by dało radę, radę naprawić jak coś, a...
Rozglądam się na lewo, prawo, czy tam nic nie widać.
Nie. To jest jakaś restauracja chyba.
Szpital na lewo chyba.
Na lewo? Nie, to jest restauracja to mała.
Ten krzyżyk to nie szpital?
Gdzie krzyżyk?
Na znaku, że w lewo.
No nawet nie wiem.
Albo nie wiem.
Gdzieś się jakaś pani, pan zagrował.
Ten przeskok jest najlepszy. Wow!
Uuu.
Chyba się na mnie zagrował znowu.
Olać go. A to są dwa te same budynki chyba. No, restauracja. O, w tej restauracji to zedów jest dość dużo.
To ja muszę wejść w choinkę.
No, ja też muszę.
Czy gdzieś tutaj trzeba wejść w choinkę, bo to lotnisko jest już prawie tutaj zaraz.
Co? Gdzie ty jesteś?
Pobiegam do przodu.
Aha, no bo ja tu, czekaj, ja tu chwilę postoję w tej choince.
Mogę ci go zdjąć.
Aż mi się odechce, no to jak chcesz, no na razie siedzę. Mhm. Mm. Mm. Mam takie pytanie. Gdzie jesteś?
No.
<laughs>
Na górze, tak.
Dobra.
Na stronę, w którą biegliśmy. No ty gdzie jesteś?
No ja byłem na dole w choince. Ten Z był przy mnie pe- pewnie, także.
Ty no nie widzę cię.
Mm. No właśnie.
<laughs> Widzisz tego trupa tego zada?
Musiałbym się wrócić do mojej choinki, poczekaj. Widzę cię, dobra, dobra.
Gdzie jesteś?
Ty mówisz, że jesteś na górze, ja, ja byłem na górze.
A, no nie, bo ja masz tak na górze.
<laughs> Chyba widzę lotnisko.
No. No tutaj generalnie coś jest. Tu jest jakiś obóz wojskowy, więc, więc... Są dwa obozy wojskowe, więc...
Może. Albo umrzemy, albo znajdziemy coś ciekawego.
Yep. Też ten drugi to jest... Fa- nie, ten drugi to jest fabryka. Nieważne. No ale to tutaj to, to, to jest coś wojskowego.
Mhm.
Ty szybciej ode mnie biegasz?
No może.
No szybciej.
Przez moją szczupłą sylwetkę.
<laughs> Przez te buty.
Mam jakieś specjalne?
No może Air Maxy.
O.
Ja mam jakieś dziwne coś, jakieś kozaczki.
Yy, dobra.
O, tam jest chyba taka wieża jak na tej, na Zielonej Górze.
Nie wiem, czy to jest bezpieczne, co robimy.
Pac, pac, pac.
Mhm.
Wow, tu jest jakieś takie większe nawet.
O.
Jakie Rambo w ogóle.
Teraz tak.
Oczary. Nawet na mapie to jest zaznaczone.
<laughs> Pozycja pochylona, delikatnie. Zombiaczki.
Czekaj.
Zombie.
Wystrzel wystrzelam to Uzi.
Pięknie.
Patrz!
Nawet miętko. Pach, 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 pach.
Jeszcze dwa razy mogę sobie z niego strzelić tylko.
Ty. Strzał był?
Nie. Wow!
W środku są.
W środku był. Jesteś w stanie mnie zabandażować?
Eee, jak to się robi? Aha.
No jeszcze.
Bandage once.
Yep.
Okej.
Z tłumnikiem mam, znaczy jest cicha amunicja, więc spoko.
Mhm. Proszę bardzo.
To tylko się wydaje głośne.
A tamten co, modli się? O, headshot.
Co my tu mamy? S A F... Co? Nie wiem co to, ale nie mam do tego amunicji.
Hmm?
Nie, pierwszy raz tą broń widzę w ogóle. Pan zombie. T T magazyn. Co? Używany w Makarow? Nie ogarniam. Pan zombiak upuścił coś sobie. Ten też. W ogóle kuźwa każdy zombiak coś ma przy sobie. No?
Widziałeś.
Kurczę.
To przemkniemy po cichu może? Czy wolisz ich?
No już się zagrował. <laughs> No ja wiem, jak to zrobimy, chodź. Boczkiem ładnie. Tu i tak się nie da kuźwa wejść do większości z tych budynków, bo to są zamknięte. Tam jest stado.
Są baraki chyba? Nie, to nie są baraki.
Nie, to są jakieś takie szopki. Ale tam jest jakby ta druga budka i tą budkę chciałbym sprawdzić. Pierwszy raz na tym lotnisku jestem.
Hmm.
Eee, widzę straż pożarną. Dużo hangarów.
Hangary. Mhm.
Kampię się tu za drzewkiem jeszcze i popatrzę.
Zombie z tyłu, za plecami.
Czemu ona nie ma? Dobra. Dobra, olewamy go.
Teraz jak tam wejść? Tu na lewo jakiś budynek jest, ciśniemy dom.
Mhm. O. Chyba mi przypierniczył.
Czy to jest helicrash? Nie, to jest chyba element. Nie wygląda na helicrasha.
Ty krwawie, kuźwa mać.
Podrapał cię.
Mhm.
Dobra, biegnij.
Mhm. Ty co mu jest? Patrz, nie idzie go.
No kuźwa, zginiesz, dziękuję.
Zabandażuję się szybko. O ile mam jeszcze coś? No nie gadaj, że nie mam bandaży.
Nie masz?
Nie mam. Musiałem mieć tylko jeden, to tobie dałem ten, a... To się nie da robić, nie? Nie zrobi się bandażu z niczego. Trzeba znaleźć.
Mm, bodajże nie. Ale ich jest dość dużo.
Muszę wiedzieć.
Dobra, czekaj.
Co to za budynek jest?
Nie mam pojęcia. Wygląda jak hotelowiec. Błogie to lotnisko dość. O nie.
Hmm.
Widzisz to na pasie startowym? Trzeci hangar od lewej.
Nie.
<laughs> Nie umiem tym latać.
Umiesz?
Nie umiem.
To się nauczysz.
<laughs>
Ja, to ma skrzydła.
Tym się nie da wylądować generalnie.
No jak to się nie... Coś tam.
Nie się da, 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 da się, ale nie ma... O, tam dalej są.
Nie ma rzeczy niemożliwych.
Na, na drugi koniec.
Wsiadamy, chodź, wsiadamy. <laughs>
No dobra.
Możesz pasażera zabrać.
Jolo. Tak, on jest na pewno kilkuosobowy.
Dawaj, zginiemy chociaż jakoś kuźwa efekciarsko.
Rozbijemy się. Bo w ogóle się nie podniesiemy z ziemi. A.
Żebyśmy chociaż do, doszli do tego, dobiegli. I nas nie ściągnął.
Jeszcze nie wiadomo, czy w ogóle działa.
No, z wszystkich... Cicho, czekaj, który to będzie dzisiaj pojazd? A, czwarty już akurat licząc.
Profilak-, profilaktyczny slalomik.
Ja liczę na to, że...
<laughs> Jesteśmy w połowie, jeszcze nikt do nas nie strzelił.
Ko...
O, owca!
Ja liczę na to, że kobiety nie zabiją. Tylko będą najwyżej chcieli ze mną zrobić inne rzeczy.
<laughs> Nie.
Tam jest jakiś trak w tej straży, to działa. Jeździ? Te wozy strażackie?
Nie, to, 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 czerwo-, to czerwone niestety nie.
Aha.
O Boże, dziwnie się tu czuję. <laughs> Taki odkryty jesteś.
<laughs> To na pewno będzie latać. A paliwo masz, dobra.
<laughs>
Tylko że samoloty nieważne jak są popsute, wyglądają tak samo.
Aha. Dwa zombiaki za tobą biegną.
Bardzo możliwe, że mu brakuje jakiejś części, tylko tego nie widać.
Zombiaki w hangarze zwalniają, czy nie?
Nie.
Kuźwa.
Na nich hangary się nie liczą.
To, to ja się pakuję od razu za, jako passenger.
Nawet jak się nie odbijemy, to przynajmniej polec pojedziemy sobie tym na drugi koniec pasa. <laughs>
O. Mm, jaki duży. Co się robi? Get in, right in back. Ja cię siedzę, ja cię pierniczę.
Ja nie mogę wejść. Będę jako pilot.
Jak ja jestem, ja, ja mam drugą tą. Ja cię. O, cześć. <laughs> Weź sobie pierwszą osobę.
O cholera.
<laughs> O, ludzie.
O siemano, on jest zielony, tylko nie ma paliwa.
No to wiesz co, kuźwa, jak to uciec przed nimi?
Tylko...
Ole zegary.
Wypuść klapy? Schowaj klapy? <laughs> Co?
No jak, no to nie wiesz jak się lata? Zapraszasz mnie na podróż, a nie wiesz?
Wiesz co? Zrobimy tak, ja pobiegnę na straż i tych zombiaków się pozbędę.
Dobra, ja pilnuję helki.
Śmigło, no biplane'a. Ej panowie.
Ty, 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 ty. Nie chcą? Dobra, może pójdę z tobą.
Nie, dobra, nie, dobra, a niech one to biją, one nie uszkadzają go.
Tak, tylko że nie chcą się zainteresować, nie? Czy dasz radę?
No ale to...
A paliwo lejesz? Nie. Tak ich wybijesz? Jeszcze tam któryś biegnie.
Ale fajnie łuski podskakują. Ten celownik jest taki do dupy, nic nie widzę. Dobra, niedużo was zostało. No w garniturku coś wytrzymały.
No, bo to wiesz, on jest tylko tak, ma pod spodem ma kamizelkę. Jeden. Jeszcze.
<laughs> A mi się akurat...
Ten to...
Amunicja mi się skończyła.
Gdzieś w kółko krąży do, za tym. Dobra, dawaj paliwo i jedziemy. Jeju.
Jedziemy, bo raczej nie polecimy.
<laughs>
Nie wiem, jak działają spadochrony generalnie. Refuel A N dwa, o Boże.
A każdy ma spadochron chociaż?
<laughs> Nie wiem.
Ja, ja spojrzę w mój gear, nie mogę oczywiście w pojeździe.
Znaczy nie, nie, to nie jest tak. To jest chyba tak, że jak wyskakujesz, to wtedy automatycznie się pojawiasz ze spadochronem.
Ja oczywiście jestem przygotowany.
O Boże, wlałem dwadzieścia litrów i on prawie tego nie poczuł.
To nic, zniesiemy się.
Ej, nie, nie mogę od, nie mogę odpalić.
Czemu?
Nie wiem czemu. Wlałem paliwo przecież.
No może trzeba mieć lotnicze?
No jest zielony.
Próbuj, może tam jakiś magiczny przycisk. O, o, o!
<laughs> Q trzeba było nacisnąć.
Jeju, no, no i teraz
Jak się tym ruszyć? O nie.
jedziesz. Jedziesz. Na pas, na pas. W prawo czy w lewo? W prawo chyba jest dłuższe.
Nie umiem tym skręcać!
No nie, no coś ty.
<laughs>
Ja, ja nie mogę skręcić chyba. Nie.
Czekaj, muszę ogarnąć sterowanie w opcjach, daj mi chwilę.
Okej, okej.
Sterowanie samolotem.
Już mamy za sobą piętnaście metrów.
Okej, świetnie. Skręt w lewo, mysz w lewo, mysz w prawo.
Dobrze zgasiłeś, bo trzeba oszczędzać paliwo.
Rozbijemy się. No dobra.
Dobra, pierwsza lekcja startku. Jak czym się skręca?
Chyba myszą.
Mhm. Jak my się wznosimy?
To wygląda... To wygląda tak, jakbym skręcał?
Ja wiem.
Nie, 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 nie! <laughs>
<laughs> Na, na pas jakbyś się mógł ustawić. O, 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 o.
Nie umiem!
Powoli skręcasz, dobrze jest. Na, tam, na tamtym pasie <laughs> załapiemy.
<laughs> Rozbijemy się! Rozbijemy się o ten budynek!
Co ty gadasz?
Wyłącz się, wyłącz, wyłącz się, wyłącz.
Dawaj, dawaj, dawaj.
O Boże.
No dobra.
<laughs>
Pierwsza próba. <laughs> Pierwsza próba się nie powiodła. Jeszcze raz.
Nie umiem tym skręcać, nawet nieważne czy jestem w powietrzu.
A może, może trzeba naciskać cały czas?
O, teraz jakoś tak.
No, dawaj.
Ja bym chciał, żeby on nie leciał w górę, tylko po ziemi jechał.
O, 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 dobra. Jak będziesz na pasie, to próbuj prostować. No, praktycznie jesteś na pasie. A...
Nie, nawet nie ma sensu się wbijać w górę, bo za mało paliwa jest.
Dawaj!
<laughs> Możemy się przejechać.
<laughs> Ja chcę lecieć.
Nie, trzeba napełnić paliwo gdzieś.
No dobra.
Liczę, że tam...
Nie patrz się na mnie, jak lecisz, patrz się przed siebie.
<laughs> Tak na trzeciej osobie się rozglądam.
Zwiedza.
Zaraz się skończy paliwo. <laughs> No to człowiek on tego nie poczuł, jak ja to wlałem.
No co ty gadasz, ile to harcha. Masakra. Ale ważne, że...
Trzeba go zaparkować gdzieś przy tych.
O, moja broń. Mm.
O Boże. Nie wierzę, że to się dzieje. Dobrze, gdybyś...
No do końca dojedziemy.
No nie sądzę, już się kończy. Połowę tego, co miałem, już zużyłem chyba.
O, jak ładnie trzymam rękę na nodze. Jedną sobie trzymam kierownicę, nie wiem czemu.
No jak ktoś nas obserwuje, to myśli pewnie jakie debile. O shit.
O, akurat tam jest chyba więzienie, tak?
No tutaj się nie da do nich wejść.
Aha.
Tutaj... Ja to chcę sobie znaleźć ten.
Hmm.
No... Gdzieś miejsce, żeby napełnić kanister.
Ale ten miałeś pełny kanister przy sobie? Nie.
Tak, dwadzieścia litrów wlałem i nie, nie po...
Aha, to by pasowało kilka tych kanistrów mieć.
Nie... Z dziesięć minimum według mnie.
Ja pierniczę, albo... Ty, a nie ma tu C P N-u blisko, żeby podjechać?
Dobra, wyłącz silnik.
Jakby my podjechali ten.
Wysiadamy i szukamy jakiegoś paliwa.
No dobra, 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 get out.
Musi być taki zbiornik jakby z gazem. O, zombie, cześć. Wbijam na ten. Zobaczę przy okazji, czy coś jest na wieży kontrolnej.
Mhm.
Czy jakieś przedmioty się zespawnowały.
Są te magazyny, nie wiem, czy je sprawdzać, czy nie. Przejrzę może. Ty strzelasz?
Tak. Dobra, muszę się napić. Nie wiem, chciał, że na lotnisku kuźwa nie ma tego.
Co? Ludzi?
Nie no, zbiornika z paliwem. Ludzie za... Myślę, że ktoś to widział, tylko że nie chciał nam przeszkadzać. Zombiak do ciebie biegnie. Ruszaj się. Nie stój w miejscu.
Gdzie ta Franca? Kurwa, jaki dziwny.
No, on jest ten lepszy. Kurwa. <gasps> Toolbox. Shit. Będziemy mogli naprawiać.
O. Ja muszę wejść do budynku. Gdzie mogę tu jedynie wejść? Chyba na tą wieżę, tak?
Wieżę na przykład.
Ja muszę się kuźwa najeść, bo nawet zapomniałem o tym. A, wiem czemu nie jadłem. To miała być moja ostatnia podróż.
Nie no, myślę, że...
<laughs>
O, widzę kanister, może jest pełny, więc...
Więc jeszcze jeszcze by było dolać.
Może też sobie, sobie wtedy wymienię, nie? Spróbuję wyrzucić swój stary.
Nie no, to stary byś mi dał, to ja bym napełnił gdzieś, jakbyśmy byli.
Ale to no... Ja chcę zobaczyć, czy ten jest pełny na razie.
Poczekaj, teraz tak, zjemy sobie.
Take jerrycan. Pe pust, nie, pełny.
Nie masz jakiego steczka?
Co?
Steku żadnego nie masz.
Nie, mam tylko jakieś fasolki.
To by było jakąś zwierzynę upolować.
Dobra, dwadzieścia litrów już jest.
A tam mamy coś, czy wyłączyłeś silnik? Nie zgasło całkowicie?
Wyłączyłem silnik. No jest tam odrobina została. Bo samo mi się nie wyłączyło, ja wyłączyłem.
Mhm.
Gdzie jesteś?
Schodzę z wieży.
To mam małe agro i będę musiał to gdzieś wybić zaraz.
Z której strony jesteś?
To nawet tak biegam sobie dookoła, szukam.
Ty... On biega za mną?
Nie wiem, ale bieg... mam takie dość duże za sobą już stado. Tu jest stacja benzynowa.
Nie no, bo tak... Co ty gadasz?
I straż pożarna. Widzisz mnie?
Eee... Właśnie nie.
Czekaj. Podejdę zaraz do ciebie. Gdzie jest? Stój przy ten, przy wejściu do wieży. Widzę cię.
Mhm, no jestem, jestem.
Odwróć się. I teraz weźmiesz jerrycana i go napełnisz. Jak jeżeli to, no w każdym...
A ty go wyrzucasz?
Masz...
Nie.
Yy, tam jest ten... Chodź, chodź, chodź. Masz trzy miejsca w ten? W ekwipunku?
Coś się znajdzie, jak nie to coś wyrzucę przecież.
Dobra, biegnij, bo już do ciebie się jakiś potem. Nie stój w miejscu.
Mhm.
No, w budynkach tylko.
czterdzieści litrów będziemy mieli, tak?
Żeby odbić się od ziemi wystarczy.
No to o to chodzi. W lewo, prawo?
E, drugi, drugi ten. Drugi magazyn. O właśnie ten. I tu jest jerrycan. Znajdź, zrób trzy miejsca i go weź.
Mm, gdzie? Ale to musi być w którym ekwipunku?
E, w tym takim normalnym.
Po prawej stronie.
Tak, nie w plecaku. Jego się nie podnosi przez G, tylko trzeba wziąć jakby ten.
Trzy miejsca.
Trzy miejsca musisz mieć. Mogę coś wziąć od ciebie jak coś.
Nie, no dobra, luz, luz, mam. Teraz tak, gdzie on jest? A tutaj to jest to, ten worek? Nie.
Tutaj z lewej. Nie, tu z lewej.
Z, aha, aha, dobra. Tam manierka była chyba.
No moja, pusta.
Mhm. Coś mnie atakuje.
Strzelam spokojnie.
Jerrycan. Okej. Empty.
Dobra. Ruszamy. Chodź za mną.
Ale jajca.
O fuck. Do mnie, do mnie strzela, ale nie trafił.
Teraz... O, w dupę.
Zdjął cię?
Nie. Ale nie mam życia, kuźwa, prawie.
A trafił cię, czy nie?
Tak, tak, tak.
Mnie nie może trafić. Trafił mnie raz.
O matko, ty chyba tracę przytomność, mam takie dziwne jakieś...
No fuck.
Nie żyjesz?
Nie, żyję, żyję, ale... Obili mnie ostro.
Nie wiem, gdzie on jest.
Ja też nie mam pojęcia.
Leżę sobie, wiesz?
Ale zemdlałeś? Zabandażuj się jak możesz, albo coś.
Nie, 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 widzę, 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 widzę jeszcze obraz. Nie wiem, czy w choince nie siedzi którejś. Jest.
Gdzie jest?
Kuźwa, dostałem.
D M R.
W dupę mać.
Nie.